I witam was, widzowie, mam nadzieję, że film wam się dzisiejszy spodoba. Ja jestem Wix, jakbyście pytali, czemu mam taki ten, to nie pytajcie, to nie jest tak, że jestem blondynem, jestem brunatem, ale nie było innego koloru. I jak widzicie, jesteśmy dziś z Milionerem 321, czyli z moim bratem Leonem. Jak ktoś mówisz, to mów tak. Elo!
Eluwinka!
Dobra, i dzisiaj gramy w Incursion, czy jakoś tam tak. Steve Go In. I chodzi o to, że może stajmy sobie na tej, albo nie, ta mapa jest do dupy. Weźmy, to nie wiem. Jeszcze mamy minutę. Ogólnie, o co w tej grze chodzi? Czy ja mogę zmienić te napisy? Czy mogę to zmniejszyć?
Nie.
O co chodzi w tej gierce? Ogólnie, jesteśmy naukowcami, którzy są w kosmosie i biorą różne rzeczy. I jak widzicie, mamy broń dużo, bo robiliśmy badania nad kosmitami i kosmici przyszli. O! I właśnie kosmici przyszli, ja jestem teraz kosmitą. I wciśnij tam, Leon, na tym. Ale jak ktoś gadasz, to tutaj blisko. I możemy chodzić po wentach. To jest takie Among Us trochę, wiecie? To jest takie Among Us. Ale no Among Us takie tylko, że no wiecie.
Co mam wcisnąć?
Leon, po pierwsze, chodź tutaj i bliżej. Nie denerwuj, po drugie, nie wiem.
Co mam wcisnąć?
Stanąć. Na takim jednym. O, tam jest z tyłu. I ja jestem teraz takim impostorem. O, tam mam zaznaczone.
Jestem Farm Alien.
Ale tutaj.
Ja jestem alienem.
Dobra. O! Nie, dobra, wydawam się. Dobra, tutaj jest typek na górze. Trzeba go dojechać. Dojedziemy tego typa.
Ja idę za jakimś gościem.
Typa, typa. Ela. Uuu. Co jest? Mam broń. What the hell? Co jest? Dobra. Jestem takim trochę impostorem jak w Among Us. Ci kosmici to są...
Elo, jestem za tobą.
Głośniej. O, elo, to jest Leon, tak? A, czyli czerwoni to są nasi wrogowie. Czyli o, humans win. Kurde, czyli ludzie to są tacy crewmateci, a impostorzy to... Bo ja przed chwilą byłem takim alienem impostorem. Ale myk, pyk, myk, tyk, pyk. O, dobra, tą mapę. Leo, jak coś mówisz, to tutaj blisko mikrofonu. Jest.
I duża ta mapa. Są najlepsi chyba ci. O, dobra. Jestem humanem.
Ja też humanem.
No i znowu blond. I co ja mam? Mam shotguna, mam pistolet i mam łom. Dobra, biorę shotguna, czy cokolwiek. Item slots. Dobra.
Już jestem przeciwko wam, bo mnie zaraził.
Serio, ale dupa, dobra. Mogę to tworzyć? Nie da się. Ogólnie to gramy na Robloxie teraz. O, ale się wystraszyłem. Ej, chodźcie, team przyjaźni, chodźcie, chodź, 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 chodź. O! Dobra, przejście jak normalnie w tym, w Among. Among. Otwórz się. Tam nie działa. O! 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 O mój Boże! Co ja teraz mogę zrobić? Ej, mam mało apsów. Ej. Stój! Stałem się kosmitą! No, jestem duchem. Elo! <laughs> Jestem duchem. Gdzie jesteś? O, ty też jesteś duchem, Leon. Jak się żyje jako duch?
Marnie.
No, marnie, marnie. No. No to czekamy chyba na kolejną gierę, no jakby. Mam Leon, nie dość, że mamy tu sabotaż. Po pierwsze, nie dość, że mamy tu sabotaż i możemy wymartwić tych wszystkich moich przeciwników, alienów, albo nie, możemy załatwić alarmami wszystkich tych, to jeszcze mamy całą mapę i wszystko się dzieje w kosmosie. Mamy crewmate'ów, czyli tych naukowców, mamy drzwi, które się tam otwierają, mamy alienów, czyli kosmitów, znaczy impostorów. Normalnie wszystko tu działa jak w Among Us, nawet lobby mamy podobne.
Human.
Serio, jestem alienem, ale dupa, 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 dupa. Jestem alienem głupim. Ale skoczę komuś na twarz. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. O mój Boże. Dobra. No gdzie tu jest wyjście do jasnej, ciasnej? Ale czy oni mnie widzą? Chyba mnie nie widzą. Infekt. O, infekowanie! Co jest?
No nie, stałem się duchem. Nikogo nie zaraziłem, ale głupio. Dobra, czy oni są zainfekowani? A ten? Dobra. Mają mniej życia, ale i tak. Leo, gdzie jesteś? Pokażę widzom, gdzie jesteś. I tak jestem tym duchem. No gościu, nie znajdę cię w życiu. Powiedz, gdzie jesteś, tyle. Nie pokazuj ręką, tylko mi powiedz, bo zaraz będę nagrywał sam.
Wywaliło mnie z gry.
Dobra, ale mamy też telefony, mamy też telefon. O! Kurde! Spadaj ty żulu! No nie, no ja nie, kurde! Właśnie do mnie ktoś dzwonił i musiałem odebrać, bo to było okropnie pilne i kurde! Teraz mnie zabił jakiś cholera. Byłem tym. Byłem humanem i mnie zabił jakiś gnojek. Kurde! Co to za poza? Dobra. Mam nadzieję, że film się spodobał. Chodź tu, Leon. W sensie jako duszek.
Ja jestem przy moim ciele.
Dobra, mam nadzieję, że film wam się podobał i siema, elo, byki.
Elo, elo, 3, 2, 0.